Ale to nie to pole, dobra, czekaj.
Właśnie widzę, że jedziesz po 70.
Ale przeskoczyłem przez rów.
Dobra, rozwodzę.
Oj, oj, oj! Ale beczka.
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Na torach.
Rozumiem. Rozumiem.
Nie, że coś, ale żeby ktoś się wywalił, ale tylko tak mówię.
<laughs> Ja zabiłem korkociąg.
Nie no, nie żeby header odleciał gdzieś 20 metrów dalej. Albo to Eryk, albo to ciągnik mój. To jest mój ciągnik. Ciekawe, co on tu robi. Pomyślmy. Eryk już tam jest u ciebie?
Nie wiem, ja jestem w trybie budowy, ale jestem na mapie. Już jak coś to mów.
Dobra. No ja już podjechałem, no ale ten. To jeszcze ciągnik. O ile Eryka jeszcze nie ma, to sobie chwilę pojadę.
Nie mów.
To mi powiedz, kiedy Eryk będzie.
Nie wiem, Eryk na pewno nie wiem, teraz próbuję ogarnąć, czy ja dobrze to. No dobrze. No. Duży garaż z drewna. Ja pieprzę.
Dobra. Idę teraz po swój ciągnik szybko, szybkim tempem. Ja tam szybko dojadę. 53 na godzinę to musi mieć czaj.
ADS 2 2.
To się dopiero rozpędzi. No i kukurydza jest dobra na polu 40, ale jest mała. To się jest małe pole.
Tak. Ej! O. A ja to...
Eryk jest?
Nie ma.
Chwilę.
Ja nie widzę.
Aha. Hali, aha, już wiem, gdzie wyrosło zboże, już rozumiem.
Pytanie, ja tą stodołę na naszej farmie mogę sprzedać?
Tak.
Co było?
Stodołę tą koło twojego czegoś.
Eryk, coś się stało, że się nie odzywałeś.
Bo się skupiłem, bo zapomniałem, jak się używa tych wagonowych przyczep.
Dobra, ja zgaszę tira, żeby nie ciągło paliwa, paliwo kosztuje.
Jesteśmy gotowi? Bo wyszłem.
Ja tak.
Ja zara.
Tak, ready. To jeszcze mapę wyłączę.
Ja tak.
Czemu nie No, 3, 4.
A. Nie wiem jak wy, ale ja w drugą stronę nie dojadę. Bo mam 60%.
<laughs> Chciałem przejechać. Ja mam 46.
Dojeżdżaj, Marcin.
Tylko ja mam też 60%.
Nie, Eryk. Ej, czemu mam najmniejszy?
No nie, no sam mi się Discord przycisza.
Czemu mam najmniejszy header?
Ej, to przyjedź ktoś tu tirem.
To ja przyjadę.
Ale to na razie weź pokośmy, bo to jest wciąż duże.
Też.
Eryk, trochę ominąłeś też.
Ale mam bardzo mały header i właśnie to mi trochę uciążliwe jest dla mnie.
Nie no, masz tylko metr mniejszy ode mnie.
Ja też robię slalomy. Ja mogę pojeździć, ale mogę też kosić, mi tam obojętnie.
O, jest git.
To ci ten.
Euro Truck Sim.
Kupię przyczepę przeładowczą. I jak będziesz...
A wiesz co? To ten. Topi się zboże, to jest piękne.
Dobra, gdzie ty masz rurę?
Ale się sypie, Eryk, jak jestem bogaty. Kiedyś jak byłem mały, to zawsze wchodziłem na przyczepę i ten. I się kąpałem w zbożu normalnie tego.
Nienawidzę zboża.
Ja lubię. Masz jeszcze coś w zbiorniku, Eryk?
Nie wiem, bo szykuję zestaw. To najwyżej podjedź gdzieś.
Twoi najlepsi przyjaciele. Stary i kozak. <laughs> Kozak. Nie mam nikogo innego od tych.
Aj, ja jeszcze od siebie muszę wysypać zboże. A to zaraz, do tamtej ciężarówki, bo tu już jest w jednym pełne prawie.
Dobra, to ja ten kombajnem odjeżdżam, skoro jak będziesz kupił.
Dobra, znalazłem link i wchodzę.
Dobra.
Stary i kozak. <laughs>
Ja mogłam wczoraj screena, o ile zrobiłem screena, to mogę pokazać, że ten, że było takie coś. Dobra.
O, widzę.
Boże się wysypuje.
A po co mi to coś jest właśnie? W sensie nie obciążnik, tylko to.
My na to sypiemy, a tirami się tak do pole nie wjeżdża. I tym przerzucasz na tiry, potem przewozisz do tirów.
Okej, spoko.
Rozumiesz?
Rozumiem.
Bo tiry, jakbyś w prawdziwym życiu tirem jechał na pole, to chłopie masz po ty. No jakby
Po
Ale
to powiedzieć.
rosie, po resorach, od razu zakopane.
przepraszam bardzo, ja się nie znam.
No, wiesz, jakbyś wyjeżdżał z pełną przyczepą tira, no to trochę też problem.
Chciałem się...
Dlatego jest taka specjalna. Eryk, tu dokończę, bo tu ominąłeś lekko.
To jadę do was.
Dobra, już. Dobra, jestem ready. Do ustawiania się oczywiście. Mi się wydaje, że od złej strony.
Tak to ty możesz postawić sobie przyczepę na początku gdzieś, a my w tle. Też takie fajne zdjęcia.
Co?
O, wyłączyłem header.
Nie szczaiłem, Eryk, o co chodzi, powtórz.
Że na przykład zostawiasz ciągnik, wychodzisz, a my w tle kosimy.
No.
Eryk, ty to widzisz?
No to też fajnie będzie wyglądać.
<laughs>
Dobra, rozjechałem znak.
To ci się owinęło.
Ej, bo <laughs> się przewróciłem ciągnikiem. A ten jedzie do przodu. <laughs> Pomocy!
Ej, czyli ja z Erykiem mam taki sam zbiornik.
Ej, przyda mi się pomoc!
Tylko nie mam takiej samej prędkości, bo ja mam teraz 9 maksymalną, a 10.
Czekaj, zwolnię do ciebie.
Naprawiłem.
9 mówisz, jedzie.
No, 9 jadę. O, teraz 10.
Dangerous, but it's so fun, Lord. Running, Lord, keep running. I'm running, Lord, keep running. Like an outlaw on the run. You're dangerous, but it's so fun, Lord. Run, run, run. Dangerous, dangerous.
Ja mam 54 w tej chwili.
W tej chwili 57.
To ja idę do swojego kombajna i zaraz się zrobi to.
O panie. Ej, to ja pojadę z dużym odstępem, bo jak będziemy wysypywać, to ten. Uwaga, żebyśmy się nie trachli.
Co najwyżej się zatrzymasz, Hubert.
Ole. Co?
A bo w sumie nie wiem, dobra, zobaczę się.
O, sarenki prawie skoi.
Marcin, nie idziesz sypać?
No, my tu czekamy.
I ujęcia jakieś robić?
My tu czekamy.
Dobra, jadę.
Do with your life, you
No i ej, teraz z górki jadę 10, a wcześniej miałem blokady i jechałem 8, nie? No teraz 11. 62% zbiorników.
On the run, dangerous, but it's so fun. Running, running low.
Oj. Oj, <laughs> sorry. Oj.
Mi się zdało, bo patrzyłem na mapę.
<laughs> Podskoczyłem.
Coś znowu omijaka, ale nie mogę za
Eryk.
Robisz ujęcia, ustaw sobie tempo ma 10, Marcin. Wiesz jak?
Wiem, bo nie światła. Wystaw rurę.
92.
Rurę.
90% tyle, ile nie ma.
Ciebie 90% to prawdziwych przyjaciół. Kurde.
Albo mam laga, albo nie wiem co.
Podjechałem do ciebie.
Dobra, wiem, widzę, lekko skręcam. Ej, ja mam dłuższy header od Eryka według... Czy tak Marcin podjechał?
Nie.
Ja tak podjechałem. Lepiej chyba.
Aha.
Header mam najdłuższy.
No, Eryk ma najdłuższy, ty masz pośredni, a ja najkrótszy chyba, z tego co widziałem.
Ej, to żeby Marcin mógł cały czas nasypać, to pojedziemy teraz w prawo i od
Nie, ty masz taki sam jak ja, bo...
A teraz pójdę...
tamtej strony.
Czekaj, czekaj, Eryk, ja teraz pójdę te, co minęły, zrobić i na drugi przejazd najwyżej znowu.
Okej, to zanim się zapełnimy, to chwilę zajmie.
Wysypię to jeszcze do ciężarówek.
Jezus, ale te dużo schodzi.
Ile masz procent, Hubert?
Cześć, zaraz ci powiem. 0.
Dobra.
<laughs> Od razu wysypywałem to, co kosiłem.
Dobra. Zamknij pokrywę, wystaw rurę. To nie ta strona.
Dobra. Widzę was. A to jedziemy Eryk od tamtej?
Hubert.
Czy jak?
No, żeby cały czas mieć rurę na zewnątrz.
Aha, rozumiem. No w sumie tak.
To czekaj, zwolnię do ciebie. Żebyś przyjechał. Koszczenie 1 na godzinę.
Dobra, ja sobie zaraz ustawiam tego.
Ja to zawsze lubiłem w stopkach, w słomie siedzieć.
Dobra, tempomat włączony.
Ja tu zwolniłem, żebyś dojechał do mnie.
Dobra, możesz już ruszać. Dobra. Bo ja jadę na tempomacie, bo mi się nie chce ciągle trzymać gazu.
Ja cały czas jeżdżę na tempomacie.
Ciężarówka chyba będzie pełna zaraz. Albo... Nie, dobra, jest dobrze.
A, do której napełniasz, bo są dwie.
O, na przykład teraz jest fajny kąt, jak Marcin odjeżdża, a
Do tej pod...
Ło, ale ścinki lekkie.
No lekkie ścinki.
Też odczuwam.
Dobra, ja tutaj wezmę, zaparkuję i idę do kombajna. Będę naszykowany na odjazd. To wy pojedziecie teraz tą stroną, co wcześniej jechaliście i tam was złapię.
Wiesz co, to musisz, jak będziemy mieli już o ten, zaczniemy, bo my po tym przejściu będziemy mieli 60% około.
No jak zaczniecie, podjadę do was, tylko teraz chcę właśnie, bo wy jeszcze się musicie ustawić. A, kombajn utknął na moście, go tak postawiłem. Czekaj, silnik włączyć. Dobra, to jest ciężarówka, to będę musiał nią odjechać zaraz.
Eryk, czy ty jeszcze, bo mam pytanie, Eryk.
Chcesz Marcin pokosić moim kombajnem dużym?
Co?
Chcesz pokosić teraz?
Nie, ja sobie tutaj dam radę. Mi pasuje.
Ale tak, to żeby ujęć różnorodność.
Eryk, mam pytanie.
Bo to też się więcej.
Mam pytanie.
Dobra, no to zaraz.
Mam pytanie, bardzo ważne.
No.
Jak sprzedasz pola, nie?
No.
I ten, to ktoś to zasadzi w ogóle, nie? No to będziesz miał darmowe pola zrobione.
No.
Czy tak będziesz robić?
Nie za bardzo mi się chce.
Ale i tak jesteśmy milionerami.
No. I taka fajna zabawa jest.
Tak, ale na przykład takie pole 58.
No jak robisz slalom i jest śmiech.
Ej, teraz zauważyłem, że trochę mnie zniosło.
No byku, właśnie się tak zastanowiłem, czemu to tak skręciłem lekko. Ale fajnie wygląda ten header, jak tak zboże idzie i ten... A.
Tak realistycznie.
A z kabiny jak to wygląda. Tylko jest za szybkie brudzenie włączone i
No. Kurde, to jest minus. No ale wiesz, prawdziwe brudzenie, nie? Przecież czysty kombajn nie będzie, bo ten...
Tokio Drift.
Mam 59% zbiornika, pod koniec trochę ten.
Dobra, zwolnijcie tutaj trochę, się ustawcie tak na spokojnie i zaraz podjadę. Chcę dokończyć to, co robię.
I spoko.
Bo jeszcze na początku chyba żeście minęli coś.
Dobra, to ja sobie odpocznę.
Na kawkę sobie pójdźcie, o tu jeszcze jest minięte. Tutaj co Eryk skoczył przeze mnie.
Czyli przez ciebie.
Dobra.
No bo ja wjechałem zbyt koło ciebie i żeś podskoczył.
Czekaj, Eryk, czekaj, stań, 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 bo mamy poczekać. Ten. To ja se...
Tu już chyba więcej nie ma do nic do robienia, chyba że tu.
Ale jeszcze mam miejsce w zbiorniku, więc podjadę. A 80% to trzeba koguty włączyć.
Dobra, dobra. A ja nie mam. Ja mam 65, byku, nie wiem, co ty pijany?
Ja mam 86.
A Eryk robił chyba tego na skos przecież, czy nie wiem. A nie, nie tu chyba.
Nie.
No.
Jechaliśmy cały czas tak samo.
Dobra, nieważne.
90%. Zwalniam na tempomacie do 5.
Ja mam 70.
Uważaj.
Ja mam 70.
Zwalniam na tempomacie. Uważaj.
Dobra, ja jadę.
Dobra.
Bo zaraz mam 100%. Marcin, zostaw tu kombajn i przyjeżdżaj. Tepnij się.
No ale teraz nie trafię. Albo trafiłem.
Dobra, powiedz, jak będziesz miał stopę.
Słabę. Jadę.
Dobra.
Jedź flarą.
Niech se postoi, odpocznie.
Będziemy jechać, tylko mam 100% i musisz...
Ej, gówno, nie można to otworzyć klapy w jakimś farmingu można było chyba 19 bodajże. Był taki modzik. Samolocik.
Czekaj, muszę tą logikę wyczaić. Dobra.
Dobra, tu jest z tego pełna.
Kurde. Dobra, tak muszę skręcić.
Marcin, i na jedną majkę kołami musisz odbić. Jak się chcesz w tą stronę.
Już zaraz ogarnę to, o.
O. O, i wystarczy, że już cofasz, bo już jadę prosto na ciągniki.
Ile nowego, bo ja mam 968 litrów.
Dobra, jedzie. Masz tyle na tempomacie?
Ja nie używam tempomata, bo nie wiem, jak się tego sumuje prędkość. Siema, można przed...
To ci ustawię tam tempomat. Poczekaj, stań.
A ja sobie nadrobię.
Dobra, czekaj, bo ja...
O, i LB, i RB, i B.
Silko S, siema, można przed wysiewem.
80%. Nagle.
Trudno, ja jadę tak. Dobra, zaraz przeczytam, muszę tutaj tylko tego napisać.
Dobra, jedź do Huberta, bo ja już mam praktycznie zero.
Dobra, jadę.
Wiesz czemu Hubert miałeś mniej? Bo mnie już tak to skończył sypać teraz i teraz
A właśnie.
A, dobra.
pojechał po ciebie. Ja już koszę. To co ty teraz nakosisz, już wysypię.
Ej, ominąłeś X.
Dobra, wiem.
Gdzie ominął? A.
94%.
A to już zostawimy najwyżej. Zaora się.
Czy ja myślę? Dobra.
Siema, można przed... Dobra. Siema, można przed wysiewem nawozić środek chwastobójczy i czy się opłaca?
Nie,
Eryk, pytanie do ciebie. A to sekunda, dobra, to dojadę tylko. Się skupić nie mogę. Będzie pytanie do ciebie, Eryk.
nie wierzę mi w pole.
Ile procent?
34.
Dobra, to jeszcze chwilę.
Ja ci powiem, jak będę miał 10 chociaż.
Bo coś nie smaczno.
Uwaga. I 10. Możesz odjeżdżać.
Dobra, Eryk, pytanie do ciebie. Siema, można przed wysiewem... A nie, to nie jest pytanie. A, to jest pytanie, dobra.
Można przed wysiewem nawozić środek chwastobójczy i czy się opłaca?
A powiedz mi, kto napisał ten komentarz, nick?
Sirko podłoga S.
A, myślałem, że to Januszek.
Januszek stworzył chyba nowe konto. Eryk, to dobra, odpowiedź. Odpowiedz.
To, bo mi się coś popsuło i nie słyszę właśnie.
Pytanie jest, siema, można przed wysiewem nawozić środek chwastobójczy i czy się opłaca?
No.
Z wysiewem można, ale się nie opłaca.
A nie, to nie. Ale się nie opłaca. Bo to i tak chwastów nie masz.
Można, ale się nie opłaca.
Bo tak to jeśli masz skultywatorowane i tak ci wyrosną, jeśli nie zasiejesz od razu.
A ja zasiałem od razu.
Tak to możesz to skultywatować, ale jak opryskasz, to nic się nie stanie. Jak nie opryskasz, nic się nie stanie.
Ja zawsze jak się zasiałem, to dopiero ten. Jak się pokazały chwasty, dopiero.
Przed nie ma... Można, ale się nie opłaca.
Pieniądze pójdą na to.
Zaś później to tak, jak w trakcie rośnienia.
No, to odpowiedź jest <clears throat> chyba odpowiednia.
Ej, Marcin, ty coś budujesz?
Ja nie buduję, ja wysypuję.
Aha, dobra, dobra. Ej, ktoś na następną stronę pojedzie sam, bo to jest taki mini kawałeczek chyba, że...
No to ja, bo mam już pierwszy header.
No.
Początek.
No to ja dokoszę ten mały skrawek. Najwyżej tam.
A ja będę budował.
Chyba zabiorę, jak tak patrzę.
Albo ja wezmę opryskiwacz.
Nie, raczej nie. Ja bez. No na przykład zjedziesz.
Dobra, ja tym tirem podjadę.
Oho.
Już Hubert wjechał chyba w pole.
Erek wyrównaj.
I co? Bo ja sobie przeglądam ten ustawienie.
No i źle to wpływa na waszą inteligencję w tej grze.
No wiesz, ja jadę ciągle prosto, ja
Znaczy skupienie.
Wydajność.
równam. Ja zawsze 1 metr headera na ten, gdyby się zjeżdżało czy coś Erykowi. Dlatego teraz jadę prosto ciągle. Nie skręcałem. Ej, jutro Ford może? A ręka?
No można...
No.
No to arenkę jutro. Sofia jutro.
O, tu to Eryk będzie ciężko z tym omijakiem twoim.
Jutro piątek, w sobotę zrobimy...
Bawiłem się skrętem.
W sobotę weźmiemy kukurydzę, zaczniemy robić czy coś.
Co?
Przykładowo już.
Okej.
Ja tutaj wyjeżdżam tymi maszynami do pola.
A co jutro lecieć?
Jutro jest piątek.
Do piątek.
Tak, no to.
Mi się kompletnie...
Ty, bo nie zabiorę na raz.
Podjechać do was tam?
A, ja się już nie.
Podjechać tam do was już?
No, 85%.
Dobra, to jadę.
No to nie. Aha, bo to...
Prawie 90 zero.
Spoko.
Jest tupa.
Tuwa. Tylko to już będzie trzeba z przyczepy wziąć.
Dobra. Aha, Eryk taki mini skraweczek został.
Gdzie?
No ten tu.
A dobra, ty już żeś mi ustawił.
To Eryk pojedzie w drugą stronę, nie?
Podejdź trochę do przodu, bo zaraz 100%. O. No.
Na tempomacie jadę, chłopie.
Czekaj, bo żeś mnie za... Odsuń się trochę.
Dobra, podjedziesz tu.
Żeś mnie zahaczył.
Czemu to jedzie samo?
Dobra, omijaki Eryka zrobione. Myślę, że nie zrobi żadnych omijaków.
Ej, Hubert, bo to trzeba jeszcze raz wziąć, przejechać na to.
Teraz. A to Eryk zrobi. Bo ja pojadę jeszcze tego omijaka walnąć i się za ten header już powoli będę szykował je ten.
Zrobisz, Eryk? I musisz już powoli, musisz ciężarówką już jedną powoli jechać.
I pojadę po ciągu. No, muszę ogarnąć pierwsze Eryka te, bo Eryk się musi zaczepić header. Nie wiem, gdzie on ma tego.
Ile procent masz, Eryk? Chyba mało.
0.
Dobra.
I czemu Eryk dzisiaj dwa dnia? Dobra, już rozumiem.
No.
Zapomniałem. Nie, nic, nieważne. Marcel zejdź z telewizora.
<laughs> Telewizor.
Co?
Hubert, sypiesz? Czy wysypałeś?
No co? Mówię.
Ja teraz.
Dobra, to wysypiesz sobie. Marcel, zejdź z telewizora.
Ja próbuję z ciężarówki, bo mi tak lepiej będzie.
Z ciężarówki, to ja wysypię do ciężarówki i najwyżej coś zostanie, ale wątpię, że coś zostanie miejsca już.
Dobra. Eryk, gdzie ty masz swój od headera?
Kryty. Tutaj za opryskiwaczem.
Dwie, aha. Dobra, dobra. Ja swój tylko podczepię i pojadę na dróżkę, nie będę jeździł po polu.
Tam właśnie był. Nie będzie miejsca.
No, sorry.
Nic nie zostanie. Nie ma miejsca, mi musisz wysypać.
Nie, no jest.
Jak jest?
A nie, nie ma. Trochę do dupy, bo widać, że jest miejsce i to śpił.
No właśnie, ale no jeździsz po terenie, to sobie wysypujesz. Podjedziesz tu?
Halo? Halo? Co się dzieje? Aha, dobra.
Nic się nie dzieje.
Dobra, to Hubert, to najwyżej podjedziesz zaraz do Eryka, tym a ja już będę ciężarówkami jechał.
Uwaga, 50%. Dobra, dobra.
A gdzie to wysypać? U nas?
Eryk tam dojedzie, Eryk, ile masz procent, bo to tam masz połowę nawet headera, to on dojedzie do końca.
Już ci mówię.
Dobra, mąż, dobra.
Mam całe 19%.
No to się podjedzie. To możesz Marcin jechać, ja chcę tylko kombajn ten i...
Dobra, to ja idę do piekarni i wysypać jedną ciężarówkę.
Dobra. A ja odłączę.
Postawiłeś piekarnię? Czy tam kupiłeś ją?
Kupię ją przy okazji.
Okej.
There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish.
Gdzie ja jestem? A, dupa. Jadę tam, gdzie nie trzeba.
Marcin, nie ta droga.
<laughs> Widzę.
And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been finding ways to get away, to see you again, see you again.
Ja zwolnię tu na tym, żeby header nie odpadł. Bo nie chce mi się go od nowa zaczepiać.
Chleb i ja muszę po prostu... Eryk, ja muszę mąkę prędzej zrobić.
No to ze zboża mąkę, a z mąki... A mąkę się chyba w młynie robi.
Gdzie?
No, +1.
Ja mam to gdzieś, ja to tu zostawiam i idę budować.
We got millions of reasons to let it all go. Hope we're not too broken. I know I'm not always strong. Oh, and I've been counting days to get away, to see you again, see you
Postawiłem koło piekarni.
No i...
Było piekarni, powiadasz?
No.
Bo jadę tym twoim przeładowcą i chyba naprawdę jest zwrotna.
No. A ja nauczyłem się cofać ciężarówkę.
Nie, nie kupiłem do tego headeru, co chciałem.
I mąkę otrzymam w zbiornikach.
Erik! Erik!
Znaczy nie zbiornikach, tylko na paletach, co nie?
O. A ja powiedzieli, że... A dobra, jednak tak.
To see you again. To see you again.
Eryk, bo... A nieważne. Nieważne, nieważne.